Oto Sandro Diaz, który za chwilę zjedzie z największej rampy typu quarter pipe na świecie. Jednak jedyna rzecz, o której potrafiłem myśleć, to dlaczego nie rozpoczął zjazdu od samego szczytu konstrukcji. Postanowiliśmy więc zapytać Sandro, a on wyjaśnił nam, że taki start byłby praktycznie niewykonalny. Na samym szczycie znajduje się 10-metrowy odcinek swobodnego spadku, więc zawodnik spadłby pionowo w dół, zamiast przetoczyć się po powierzchni rampy. W rzeczywistości nawet punkt, z którego Sandro wykonał wybicie, znajdował się blisko absolutnej granicy tego, co dopuszczają prawa fizyki. Kiedy poruszasz się na deskorolce z prędkością większą niż 30 km na godzinę, zaczyna dziać się coś nietypowego. Deskorolka zaczyna gwałtownie wibrować i drżeć pod stopami zawodnika. Najkrótszy możliwy ludzki czas reakcji potrzebny do utrzymania równowagi wynosi około 100 milisekund. A w miarę wzrostu prędkości częstotliwość drgań deski zwiększa się coraz bardziej, aż staje się trudna do opanowania. Deskorolka może wówczas przechylać się w jedną stronę, podczas gdy próbujesz skorygować wcześniejsze zaburzenie równowagi. W efekcie nieświadomie potęgujesz te oscylacje, aż ich amplituda staje się tak duża, że w końcu zostajesz całkowicie zrzucony z deski. Sandro osiągnął imponującą prędkość maksymalną wynoszącą 104 km na godzinę. Można sobie tylko wyobrazić, jak intensywne musiały być drgania deski przy takiej prędkości. Właśnie dlatego zastosował wyjątkowo twarde amortyzatory, aby utrzymać stabilność przy ekstremalnej prędkości jazdy. Mimo to nawet one nie zdołały całkowicie zapobiec kilku wyjątkowo bolesnym upadkom podczas treningów.